Cześć, ja jestem Kosa i tak to jest kolejny odcinek i to nie jest e, co nowego, bo już to nagrywałem i dzisiaj jeszcze to wstawię. Yy, przepraszam, że tak długo się z tym, no wiecie, bazgrem i tak dalej, ale to jest szybki odcinek informacyjny. Otworzyłem nowy kanał, ponieważ, yy, w sensie to już yy, ostatnio mówiłem o kolejnym, ale nieważne, tak? Yy, to jest jeszcze kolejny, ponieważ zauważyłem, że... O Jezus Maria, czekajcie. Pasywki nie mo... Szybko. Run. Dobra, pasywka jest. Yy, zauważyłem, że mój kanał jest mało aktywny w celu gier. A to jest głównie kanały. Yy, chciałem, żeby były, w sensie, wiecie, moja postać, czyli ja, chciałem yy, się skupiać głównie na grach. A zauważyłem, że ich bardzo mało, po prostu jest co nowego w G T A Online, a to jest za mało. Więc otworzyłem kolejny kanał, gdzie będę grał głównie tryby online, czyli na przykład właśnie G T A, albo coś innego typu, czyli na przykład Fortnite, albo jeszcze coś na przykład innego, czyli na przykład powiedzmy C S G O, to jest też online, ale już niekoniecznie na P S-ie. Mm, nie wiem. Taki skrót jest R sześć. No to też jest gra, no to będą na kanale, bo już mam w trakcie pobierania, więc na pewno będzie. I tak, dam linki do wszystkich kanałów w opisie, kiedy już wejdzie pierwszy film na tym nowym kanale, który się nazywa, od razu mogę wam powiedzieć, nazywa się Kosa Online. Tak więc możecie wbić w link w opisie oraz do innych kanałów, czyli na przykład THEKOSA Music, ufoludek kropka P N G, bądź właśnie, no teraz to widzicie na tym kanale Kosa Co Nowego, także wiecie, taki szybki informacyjny. I możecie jeszcze wbić do Daniela i mm, do Marciocha, linki w opisie. I co mogę powiedzieć? Widzimy się w kolejnych odcinkach, tutaj co nowego, już nic nie będę takich rzeczy nagrywać, tylko mówię takie informacyjne, szybkie, tam paruminutowe, czy tam nawet minutowe. Także yy, widzimy się niedługo, elo.
PlayStation.